Działdowo. Tu czuć już klimat świąt Bożego Narodzenia. Mieszkańcy spotkali się na placu Mickiewicza na wydarzeniu zatytułowanym Odpalamy choinkę.
Czekaliśmy na to z niecierpliwością. Ja przypomnę tylko, że 2 lata nie widzieliśmy się, ponieważ w zeszłym roku pandemia nam wszystko popsuła. W tym roku postanowiliśmy zaryzykować. Impreza jest naprawdę bardzo sympatyczna, jest tutaj atmosfera świąteczna.
Na odwiedzających czekał świąteczny poczęstunek. Była też szansa na spotkanie z Mikołajem i jego elfami.
Zdążyliśmy posmakować zupki, jak na razie. I oglądamy właśnie przedszkolaków rówieśnika naszej Igi. Jak się podoba?
Bardzo pięknie, nam się podoba bardzo.
Smaczne bardzo są te pierożki z Malinowa i dziękujemy. Wesołych świąt.
Takie spotkania są fajne.
Co zdążyliście zobaczyć?
Dopiero przyszliśmy, zdążyliśmy kupić miodziki, także idziemy bawić się dalej.
Mieszkańcy i turyści mogli też zrobić zakupy na specjalnie przygotowanych straganach, gdzie czekały między innymi bożonarodzeniowe ozdoby i przetwory na świąteczny stół.
Mamy przygotowane jak co roku rękodzieło, które tworzyli uczestnicy warsztatu terapii wraz z terapeutami. W tym roku szczególnie polecamy krasnale, pyszne pierniki, lampki z witrażu.
Serki, twarożki, kefirek, mleko, wszystko ze swojego gospodarstwa rolnego w Jeleniu koło Lidzbarka. No i same pyszności. Serki są wędzone z różnymi przyprawami fajnymi.
Ze sceny wybrzmiewały świąteczne piosenki i kolędy w wykonaniu podopiecznych przedszkoli, szkół oraz Miejskiego Domu Kultury. Wydarzenie było również okazją do uhonorowania najzdolniejszych uczniów i absolwentów szkół podstawowych z Działdowa, którym burmistrz Grzegorz Mrowiński wręczył stypendia naukowe. Poznaliśmy także laureatów konkursu na świąteczną kartkę pocztową. Nie mogło zabraknąć życzeń, które mieszkańcom składali przedstawiciele lokalnych władz.
Wszystkiego dobrego wszystkim życzę.
Chciałbym, żebyśmy wszyscy byli zdrowi, żebyśmy wszyscy byli odporni i żebyśmy naprawdę potrafili się cieszyć z tych małych rzeczy, a więc ze zdrowia, z tego, że jesteśmy razem, że mamy co jeść, że zasypiamy w ciepłym domu. Tego wszystkiego życzę moim mieszkańcom, uśmiechu na twarzy i żeby każdy następny dzień był lepszy od poprzedniego.
Kulminacyjnym momentem wydarzenia było uroczyste rozświetlenie nowej miejskiej choinki.
3, 2, 1. Wesołych świąt! Wesołych świąt!
Telewizja Kopernik. Kopernik.tv.